Są. Najgorzej jakby się ten z Q dwa wzięło.
No. Ta.
Niechcący.
Lekki przypał by był.
No. Letki przypal. Lek lekka kraksa.
Lekki. Były takie I am stupid.
No. D R S. Mm.
D R S bez paliwa. Polecam.
R L. Jadę dwieście na godzinę.
To było ścigańsko, a nie jakieś trzysta na godzinę.
No właśnie. trzysta to za dużo.
Prawda.
Jezu, najechałem na tarkę tutaj.
Ojejku.
Prawie spinowałem.
A, już ciśnienie podskoczyło.
Nie. Weź, to mnie tak wnerwia ta tarka tam, że to jest hit.
No jest wkurzająca.
Ole, mam dużo... Oj, spina Alpinka zaliczyła.
O! Al alpineczka poleciała.
Patrz, jak mamy dużo miejsca.
No.
<laughs> Ja sobie tu postoję. Trochę.
Nie no, jedź. Przecież nikt ci nie zajedzie.
Pokręcę. Czekaj, o, Halski.
Nie no, Halski mi znowu wysłał zaproszenie. To już jest przesada.
No, mi też wysyła.
Napisałem mu, nie spam do mnie zaproszeniami. On ok, ok.
Ok, ok.
Tymczasem on dziesięć minut później. Masz zaproszenie do gry.
Gly.
G, G, L, G.
Ten, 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 ten. <coughs> Kurwa, jakiś kaszelek mi się zebrał dzisiaj. Rura!
Tak jest.
Źle wszedłem w zakręt. dwadzieścia sześć sześć. Chyba będzie lepiej niż w Q dwa. Jechać te drugie od razu, czy nie? Nie, nie jadę, nie mam paliwa nawet.
Nie.
Oj, oj, gdzie? O, dobra. Też mi się zdawało czasami tam wypaść. Pobijesz mnie, będziesz miał zero.
O, ho, ho, ho!
Skubany dwadzieścia pięć osiem!
O, ale bunker lap!
<laughs> Ale urwał!
O kurde, ale trzasnął! I to bez delty! Wow! Nie ma to.
Wzajemnie. A ty jesteś daleko. Patrz, jak ich trzymam sobie ładnie, tak powoli.
Nie, super.
<laughs> Nie chciałem tego robić.
Dobra tam. Nie rozwalmy się w te jeden, nie?
Ketrap wjeżdża mi w dupę.
Nie rozwalmy się. Ale patrz, trap trzeci. Dziwne.
No tak.
Dobra, zobaczymy.
X D?
Powodzonka.
Kurwa, podjedź do tego z...
And watch for the lights. <laughs> O Boże.
Miej oko na światła. O Jezus, nie chce mi się. To jedzie drugim Mercedesem.
Kajtek.
Na samym końcu tam. A, bo on na łetach.
No. No.
<laughs> G L.
G L.
No i to jest start!
Ale... Ale start dałeś.
<laughs>
Uważaj.
Baku po wewnętrznej?
Baku poleciał. Dobra, czas uciec, co?
Nie. No. Tylko byleby się... Ja nie chcę te op...
Jezus Maria, ale... Ale cysterna!
No. Ja muszę w miarę gładko w te zakręty, bo... Wiesz, lekko gaz za mocno z, tych, z tymi oponami to będzie ciężko.
No ja wiem.
Jakieś alfa z Łomeo poleciało.
Spróbujmy im odjechać na tę... tą sekundę.
Próbuję. Ale mną już tu rzuca, Jezus.
No... Z tą cysterną się nie da skręcać. Kurczę. Ktoś poleciał.
Oho, o, ojej!
A, oj, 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 oj.
Oj, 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 V S C.
Ale poszło.
Będzie ewentualnie.
Chyba że nikt nic nie urwał.
Pole, pole.
Patrz, trzymają się.
Nie wiem. dziewięć dziesiątych jest Ketrap za mną.
Wiesz co? Przypalmy może, co?
Palę.
Dobra, to ja też.
Ketrap też pali. Oj, przestrzeliłem. A jednak nie. Wygląda, jakbym przestrzelił.
Już jestem po jeden sto.
No i o to chodziło. Teraz się podciągamy.
Oj, oj, ale poleciałem szeroko.
Trzeba uważać tymi cysternami.
Ja się boję o te dwa zakręty. Trochę. Bo to ta, tarki...
Ketrap jak nadrobił.
Ti, kuźwa, dostałem, że gracz rozpoczął im, imprezę i mi zasłania pół ekranu. Spalę sobie do sześćdziesięciu i puszczę.
Też mam tyle. Ketrap pali. Na pewno.
No to ja wiem, widzę.
Nie byłby tak blisko.
A to nie wiem, czy widzisz, że jak straciłem.
O kurde. Dobra, najwyżej trochę zwolnię.
Starczy. Dobra, pięćdziesiąt procent R S u na razie tyle starczy i niech... Okej, muszę szybciej biegi zmieniać.
Teraz pal.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Chociaż patrz, jak on pali, on już ma osiemdziesiąt sekundy.
No się zaraz wyładuję z tego R S u.
Masz D R S?
Mam.
To dobrze.
No, przestrzeliłem znowu ten zakręt.
Wystarczy nam jedna strefa D R S, której on nie będzie miał tak naprawdę.
Aktualnie jej nie ma. Uuu. Okej, dobra, trzymam się.
Żyjesz? Ale wyjechał szeroko.
No. I stracił na tym dwie dziesiąte.
Co ma, czy nie?
I trója!
Trójka.
Dobra. Powiem ci tak, że teraz to już raczej nawet się nie spinam.
Coś poleciał?
Ketrap się obrócił. Ketrap dostał rage'a.
No to po swoje.
Dokładnie, mam cztery sekundy do Lolsa.
Dawidek trzeci. Klocek piąty.
Klocek na tych medach tam jedzie. O, V S C.
Ech, powiedziałbym, że można było po hardy zjechać, ale nie opłaca się.
Mam trzydzieści procent. <laughs>
Ja mam po dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery.
Dwa, ja najmniej mam dwadzieścia jeden. Najwięcej mam dwadzieścia siedem.
Pilnuj deltę.
Widzę. Próbuję być blisko ciebie w miarę.
O, o, Lols zjechał po hardziki.
O, Delta. Oj, oj, Delta.
Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty.
O, hej.
Slow your pace immediately.
No, znów cię tego sej...
My sobie z trzy sekundy.
Dawaj, no. No jest oni podgoni, podgonili trochę.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace.
Until the green flag. V S C ending. Wait for green.
Jedziemy.
Na jakim biegu tu przyjeżdżasz ten w prawo?
Trójkę.
Okej.
Tutaj też trójka.
Si.
Dobra, pora uciec.
My się podciągamy powolutku.
Baku już piąty nadrobił.
Byleby nie najechać tu na tarkę z prawej strony.
Prawda.
O, uślizg!
Uślizg.
O. Ładnie przez tego, przez garba przeleciałeś.
No, też tak sądzę. Przypalę. Czymś nie dogonię.
Mm, pa, i po wewnętrznej, nurkujemy i chuj.
Jak będziesz za którymś razem blisko, to się po prostu zamienimy.
Teraz nie będę.
Ale na tej długiej. Odpuść.
Ten, nawet nie ten. Powiem ci, wiesz, nawet jeśli jak nie tracić czasu, to nawet... Ojej. Jak ja cię wyprzedzam na prostej, to ty na tej drugiej prostej wyprzedzasz z powrotem i tyle. Ani ja, ani ty raczej czasu nie tracimy.
No tak też można.
Klocek czwarty.
Oho.
Ale, ale wyjazd.
Walej. Walej.
Uff. A chuj, Rage'a dostał kebab.
Też tak uważam. Czekaj, na którym kółku tutaj po medy by się zjeżdżało?
Nie wiem, ja mam okrążenie ósme na softy.
Właśnie ja też. Tak myślę, na którym na medy.
Myślisz, że tak rozwalić nasze softy do sześćdziesięciu procent?
Dobra, zobaczymy. W sumie, w sensie...
Szkoda, że ten wycofał się w boksie, ale wyjechał z tego boksu.
W sumie decyzję będziemy podejmować na bieżąco, bo ktoś może pierdyknąć.
Caution, caution.
Safety car na przykład. Nawet yellow.
Przed. Ale on ma zużyte.
A
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the...
ja wyjeżdżam z bo...
The gap to the car
Ja ci...
No, teoretycznie on miał pierwszeństwo, więc musiałem go puścić.
behind is twenty-one point zero seconds. They're on old mediums. Their tyres are eight laps old.
Ośmioprocent, ośmiookrążeniowe.
The time last lap was a one minute
On ma?
Tak.
thirty point seven.
Nie, no to...
Nie no, dobra.
Myślisz, że wytrzymają?
Jak nimi zaoszczędzimy, tak. Ja nie umiem oszczędzać oponami zbytnio, ale... Wiesz co? Zawsze jest S C.
Tak, ale to wtedy już softy chyba.
Tak, wtedy softy. Dwie sekundy mam do ciebie.
Trzeba spalić R S teraz, żeby zrobić przewagę nad Klockiem.
Mam trzydzieści procent. O Jezus, jak się teraz dobrze jedzie, to zakręt.
Klocek box! On hardy bierze?
Hardy? Ty możesz sprawdzić.
Hardy.
Skubany. No, medy hardy, no.
No.
Palę. Trochę. No nie, dobra. Utknie za nimi. A jednak nie. Uuu, biją się! Olol zjechał w klocka.
Niech się... Niech się rozwalą tam.
Rel. O, X D nie dostałem Warna za to. Przemo na X-ie. O, dobrze, Przemo na X-ie. D R S będę miał. O, klocek pali R S.
Spieprzaj mu. Musisz mu uciec.
Wiesz, przewaga opon niby. Ale on pali całą fabrykę.
Fabrykę pali, powiadasz.
Pali fabrykę, bo chce mnie wyprzedzić, bo D R S, you know.
That's the fastest lap of the race.
No, skubaniec.
Keep this up.
No jak co, ja się z nim biję w takiej sytuacji. Z R S-em stoję źle, ale myślę, że po tym, że on tyle spali, to będę stał tak samo.
You're increasing the gap to the car behind by five tenths per lap.
Chmurka!
No nie, dobra, medy na wyjazdy, na wyjazdy z zakrętów oddają.
Chmurka puść. No git.
Been an incident on track, but officials aren't looking to push for a
Po prostu dla jazdy i tyle.
No.
Jakby lepiej się bić niż jechać sobie.
safety car right now. Just be careful. This is your final lap, final lap of the race.
Dobrze, przypalę ci Ersa, no. A, wyprzedził skubany. Pa, jak jedzie.
Jedzie.
There's only one lap of fuel remaining.
Tak jedzie, a jak się ślizga?
Teraz taki dive bomb.
I wish.
Na tej długiej prostej.
No. Mogę zrobić. I go wywalić.
Spróbuj. Nie no. Spróbuj, jak będziesz blisko, to czemu nie?
Nie, odjechał mi już na osiem, nawet go nie gonię, już sobie jadę na spokojnie. No, nawet jakbym, wiesz, tą trójki nie dostał, to on i tak by mnie wyprzedził tutaj. Jeszcze ktoś się obrócił tam. D R S, ja by, ale w niego wjadę teraz. Mm. Ty, Kajtek chyba wyprzedzi jeszcze Dawideksa. A, Kajtek ma trójkę.
Te fajerwerki to dla mnie?
Nice one.